Trzy słowa od ojca prowadzącego.
Ojcze.
Siemanko. Idziemy na ruchanko. <laughs> Nie, nie idziemy na ruchanko. Siema YouTube, witam gorąco i serdecznie w vlogu wędkarskim. Dawno nas nie było, ekipa jest dzisiaj dobrze wam znana. Adam i Krzychu.
Hello.
Adam i Krzychu dzisiaj. Atakujemy póki co na makrele. Co z tego będzie? Nie wiadomo. Jak zawsze, jak to w tym sporcie wędkarskim. Ale nadzieja z nami. Uhu! Dobra, przygotowania trwają. Dzisiaj będzie typowo wędkarstwo, także jeżeli nie jesteś fanem i pasjonatem wędkowania, to nic tu po tobie. <laughs> Zapraszam na następnego vloga. A wszystkim tym, którzy lubią wędkować i ich to interesuje, zapraszam do oglądania. Co, startujemy. A mój zestaw Krzychu uszykował taki jig makrelowy, a w połowie coś takiego piórko typowo pod makrele.
Tam zmień trochę. Dobra.
Yy, miejmy nadzieję, że coś złapię dzisiaj. Nastawiam się na wielkie G, ale przynajmniej będzie frajda. Ostatnio wędkowałem w Grecji, ale wiecie sami, złapałem gówno. <laughs> Urwałem tylko parę przynęt, także dzisiaj nastawiam się na rybę. Dobra, ekipa tu za mną się szykuje. Jest masowe zbiorowe wiązanie dzisiaj. <laughs> Ciepło jest, nie wieje, nie pada. Jaka kolba. Krzychu ma taki sprzęcior. Na co to jest? Na, na, na morze?
Tak.
Czy to karpiowy?
To no, karpiowy nad morzem.
Karpiowy na morze i Krzychu na nie tuńczyki ciągnie. I gołe baby, kurwa.
No baby.
Gołe baby na to ciągnie. Nie no, świruję. Zobaczcie, tu jest cztery tysiące mój, a ten <laughs> tysiąc. Przecież ja bym na to takie szpadle ciągnął.
Od mostu do mostu na Jersey.
Patrzcie na to, nie? To jest kolba jak moja. <laughs> Krzychu chyba dzisiaj yy, ma nie swój dzień. Generalnie, no, patrzcie, patrzcie co odjebał, nie? To powiedz Krzychu, powiedz co żeś zrobił tu.
No comment.
Opowiedz co żeś zrobił. Co, co żeś obciął?
No comment. No comment.
A czego żeś nie obciął?
No comment.
Dobra, no czasami bywa i tak.
Czekaj, kurwa, gdzie ja mam to do wiązania?
Zarobiony chłopak. Nie no, generalnie miał obciąć to, a obciął całkiem co innego.
Noż kurwa, co za debil.
Debil.
Upierdolił tu nieco gdzie nie trzeba.
Dobra, a wędkujemy dzisiaj w okolicach Brixham. Gdzie? To se sami poszukajcie. Prawdopodobnie będziemy tutaj rzucać z brzegu. Byłem tu kiedyś na nocce. Na squidach, z tego co pamiętam. Ale też nic nie złapaliśmy. Woda fajna, spokojna. No co, pobawimy się fajnie. Miejmy nadzieję, że ryby będą brały. A ja kończę te gadanie i zaczynamy działać.
A ekipa jak zawsze najlepsza, Somerset, Krzychu. <laughs> To jest bardzo znana twarz w internecie i Adam również, zaklinacz padli. Ekipa stała jak zawsze najlepsza,
Jest okej, dobra.
doświadczona, bez nałogów.
Jesteś gotowy.
<laughs> Także wszystko jak trzeba. Już nie te lata, kondycja upadła znowu. Za dużo browarów w Grecji. Także trochę ruchu teraz skazane, bo już za chwilę znowu będziemy siedzieć, pić piwka, wędkować z brzegu w słoneczku, ciepełku. Uprawa życia znowu. Uprawa życia. <laughs> Krzychu się wiesza. A oczywiście przygotowany jak zawsze w gumowcach, kurde. Zamiast sobie wziąć jakieś wygodne buty. Dobra, ja sobie gdzieś tu przycupnę, bo tam chłopaki, kurde, pozaczepiają. Dobra, <laughs> pierwszy rzut i dwie sztuki na haku. Walczyły jak szalone, ale za małe, wrzucam je z powrotem do wody. Miejmy nadzieję, że będą większe. Ale właśnie, no, nie da się, nie da się tego nie lubić, nie? Dobra, drugi rzut i druga ryba. Walczą dzisiaj jak szalone. Nic dużego jeszcze nie, ale, ale ważne, że coś się dzieje. Trzy.
To belona jest. To jest belona.
I makrela.
Nie, to belona.
Patrzcie na to. O, poszła. No, powiem wam, dzisiaj się dzieje. Drugi rzut, druga <laughs> sztuka. I już coś większego. No, nie wiem co to. Krzychu mówi, że jakaś belona, ale to... A to jadalne?
Tak, nie mają zielone
O. O kurwa, radioaktywne. <laughs> Dobra, rzucamy dalej. Powiem wam, podoba mi się, przynajmniej coś się dzieje. Adaś, jak tam jest? Jest dobrze? Siedzi czy nie? To spuszczaj je dalej do dna. Jak zapierdala. <laughs> Dobre. No, przyjdź po więcej. Siema. Ona normalnie połyka, nie? No, jak widzicie, dzisiaj nie tylko makrele jak szalone, <laughs> ale foki też dzisiaj biorą jak szalone.
<laughs> Mamy atrakcję. Motherfucker.
Mada foka.
Motherfucker.
Siema, Alfons. Alfons, zostaw lajka i suba. <laughs> Dobra, ja zostawiam fokę w spokoju. Nakarmiliśmy trochę. Idę połapać jeszcze i ponagrywam, zanim słońce zajdzie. Bo dzisiaj jestem tylko na samej GoPro, jak wiecie. Bez dobrego światła ta kamera niestety nie wyrabia tak jak powinna. Ale nic, jest fajnie. Atrakcja jest, foki są, ryby są. Wszystko dzisiaj jest na pełną pizdę. Dobra, powiem wam, że te foki fajne, ale kurde stresujące, bo kradną nam ryby, nie? A nikt z nas nie chce jej zaczepić. Postaram się nakarmić ją z łapy. Krzychu mówi, że wsadzi jej palec w dupę.
Wsadź, wsadź, ona jest za mała, to wyjebaj do wody.
<laughs> Dobra, i tak pode- podłożę pod ten.
Wyjebaj to do wody i wsadź palec do mordy tej ryby. Tak, żebyś ją od ogona, wiesz?
Uwaga.
Kciuka najlepiej.
Kurwa. Ale ślisko. Nie, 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 nie.
Czekaj, nie ma jej.
Dobra, będziemy karmić foki.
Tu jest, dobra, zejdź tam na dół.
Trzymaj.
Czekaj.
Dobra, mam nadzieję, że mi ręki nie urwie, nie? Kurwa, już się bałem, że mnie upierdoli, nie? Dobra. Proszę. Dzisiaj się nażrą tak, że pękną.
Oczywiście vlogowałem.
Dobra, koniec makrelowania.
Ja vlogowałem, jak jeszcze to nie było modne, jak to mówię.
Atakujemy na drugą część dzisiejszego wieczoru. A są to squidy. Krzychu zabiera nas na squidy po raz kolejny. Ja już w sumie byłem raz, ale nic nie złapałem. Także cała nadzieja dzisiaj, Krzychu, w tobie. Nakręcimy jakiegoś squida. O ile wyjdziemy stąd, bo woda przybrała. Ale ruszamy teraz gdzie? Adam, ruszamy.
No squidy.
Na squidy, na squirty.
Squidy dibi. Squidy robią squirty.
Na squirty. Pokażę wam, jak się łapie squidy, o ile będą brały. Eee, zmęczyłem się. No, łapaliśmy tam parę tych makrel. Przez te foki to wędkowanie dzisiaj było wyczynowe bardziej. Bo no, atakowały, ściągały. Mi osobiście zerwały haka. Pamiętacie, tu miałem haka w połowie. Haka już nie ma. Tak, było fajnie. Sporo wrażeń.
Dobre foki.
Atrakcji, dobre foki i nawet yy, nawet brały. <laughs> Nawet brały jak powinny. Pokaż, ile makrel mamy. Poczekaj. Pokażemy. Patrzcie. Tyle nałapali. Było więcej, ale foki zjadły.
Więcej fokom oddali.
Yy, rozdaliśmy też parę.
Młodym ludziom. Ubogim? A, no to ubogim. Daliśmy trochę ubogim ludziom. Trochę zjedły foki. Halo YouTube, czy mnie słychać? Generalnie muszę sobie zrobić małą przerwę, zjeść coś. Zgłodniałem trochę. Póki co nic nie bierze, więc chwila przerwy. Czekam jeszcze na Krzycha i Adama. Szykują się. Ja już powiązany. Porzucałem parę razy, ale wędkarzy jest sporo dookoła. Yy, naprzeciwko mnie gościu na łódce, nie ma gdzie rzucać za bardzo. Dlatego na razie odpoczywam, zjem i będę atakował jeszcze raz. Tyle w sumie na razie. Chłopaki squida łapią, a ja jem makrele. <laughs> Ja bez jedzenia nie dam rady. Trzeba jeść. Jedzenie dla kota. <laughs> No, coś się dzieje. Adam melduje, że ma squida, a ja się zaraz do wody wdupcę. No je. <laughs> No.
Mam zwijaj go, podnieś go do góry, nie dawaj mu luzu. Podnieś go normalnie do na brzeg z tym.
Jakieś żyjątko. <laughs> Adam się zaraz pierdoli do wody.
On się kurwa do bokiem dopalił w stawie.
Patrzcie na to, nie? Adam mechanik złapał squida. A idź.
No Adam złapał squida.
Nie dotykaj tego, kurwa. Nie. Pokaż, jak to się rusza. Weź, kurwa.
No weź do ręki.
Nie, nie.
Adam, chodź, weź do ręki.
Nie. To ja, że się ochlapał. Weź, kurwa. Weź mnie, ty mnie dotykaj. Krzychu, weź tam opowiedz o tym, co to jest.
To jest kałamarnica.
Kałamarnica.
Tak.
Patrzcie, jakie to jest. To jest normalnie obcy, nie?
No weź do ręki normalnie, tu tak na rękę, no.
Weź, kurwa. No to śmierdzi?
Nie śmierdzi, to nie ma zapachu. Daj rękę tu i trzymaj tu, nie?
Eee, ja kutas.
Ja chcę tego zdjęcia.
Patrzcie na to, nie? W końcu udało się. Adam, dzięki. Patrzcie, jaka tekstura, nie?
Tak, no.
Jaka faza.
Zobacz, jakie to jest, nie?
Czyli co z tym, co z tym można zrobić?
Można zjeść, a weźmiesz do domu, Marcin zamrozi na przynętę.
Co to jest?
To są macki te, którymi łapie te ryby, nie?
Da.
Weź tu, dotknij tą mackę, nie?
A nie, nie ugryziemy to?
Nie ugryzie cię, tylko on cię tymi mackami złapie. Z tym mackiem tutaj, kurwa.
Aaaa! <laughs> Ja pierdolę.
Poczułeś? Złapał?
Jaka faza. Weź, weź jeszcze raz.
No?
Stary, weź, patrzcie na to, nie? Normalnie. Ale faza, ale to kuje trochę. I on się, nie?
Patrz jak ci zasane, nie? Adam, daj rękę.
Jaka faza,
Nic, nie?
Daj kutasa, daj na jaja.
dawaj! Ale faza, nie?
Nie? Zobacz. Patrz.
No generalnie wolę ryby, ale fajnie takie coś, kurwa, zobaczyć, coś, coś nowego.
Coś jest, no trzeba rzucać, może złapiemy jeszcze parę.
Ja ci powiem, że bardzo blisko było.
A, no bo on prowadził do brzegu, wiesz?
Patrzcie na to, nie?
Tak, on ma pysk tam, to są zęby.
Co ty dajesz?
Tam, widzisz, no? Jak podniesiesz mu tu, nie? To są, on, to są zęby, on pożera tym rybę, patrz. Takie dwa kły.
A to jest ostre?
Ostre, no, tam bym palc.
I tego lepiej nie dotykać.
Tak, no chyba, że martwy, nie? No to wtedy luz.
Ale to się fajnie przykleja, nie?
No, to jest bardzo dobra przynęta.
No, wiszą jak...
O, zobacz, tusz puścił, patrz.
Eee.
Widzisz? Masz normalnie tusz, patrz. Ja bym chciał tatuaż, żebyś mi zrobił z tego.
A iść to. On ty atakuje, czy się broni tym?
Patrz, on no już pluje tym.
Generalnie widzieliście, jak squid wygląda. Ja w sumie też pierwszy raz coś takiego i dotknąłem i zobaczyłem.
Dobra, dawaj, rzucaj, może złapiemy.
I takie to jest wślizgłe, zobaczcie, pa. Klei się to, jakbyś grzebał, nie powiem gdzie i komu. <laughs> Ale no fajnie zobaczyć, poznawać nowe rzeczy. Może uda się więcej złapać. Adam, gratulacje. To jest zwycięzca dzisiejszego wieczoru. Złapał pierwszy squida nas, nas trzech.
Ale nie ostatni.
Yy, no, dobra, jak będzie coś więcej, to wam pokażę. Póki co spadam, umyć się łapę z tego śluzu, fuj. O, Krzychu ciągnie następnego. Ten to wali jadem, kurwa. Weź, nie dawaj tego w moją stronę. Pokaż, Krzychu, pochwal się. Nie obsika mnie to? No, proszę, następna sztuka. Ta jakaś bardziej brązowa.
Tak, no, są dwa gatunki.
A. No to coś tu się dzieje w końcu. Dobra, może ja rzucę. Może i też uda mi się coś złapać. Yy, nie wiem, nie kręcę sobie te squidy, ale dam szansę. Ekipa, mam swojego pierwszego squida, w sumie to drugiego. Ale pierwszego Krzychu przez przypadek mi zerwał. Mały, bo mały. <laughs> Ale jest. Patrzcie, jak to dziwnie wygląda, nie? Tu jest zaczepiony. Tu normalnie kręci się. Dziwnie to wygląda. Wolę chyba o horsy, Krzychu. <laughs> Dobra, pakuję go do... Ja nie wiem w ogóle, jak to odczepić. Obrzydliwe to jest. Ale bardzo interesujące i... No dziwne w chuj. Yeah. Wisi to okropnie. Jest tu parę sztuk. Ten biały to już zabity. Te kolorowe jeszcze żyją. O, mój się odczepił. Dobra. Dzięki. Pomógł mi synu. Nie, nie wiem nawet, jak to złapać, nie?
Patrzcie na to, nie? Normalnie wygląda to jak U F O. Młody, zjedz kamerę. Yeah, yeah. Nie, dobra, nie jedz, kurwa, zostaw to.
Ta woda była czyściutka, byśmy mieli kurwa całe wiadro.
Krzychu melduje, że jest kawał squida. No i jest kawał squida. Ale napierdala z tym suszem. Idziemy zobaczyć. Przy... Porównamy, chodźcie, porównamy, kto ma większego.
To ma, to ma większego, Adam, chodź.
Uwaga. Mój jest taki.
Ja mam większego.
Nie no, Krzychu wygrywa. Zdecydowanie.
Zobacz, coś ci pokażę teraz.
Ale, ale Adaś, Adaś też ma sztukę.
Zobacz na to teraz, ja go zabiję. Patrz na to, kurwa. Patrz na to, co jak zmieni kolor.
Uh!
No ale jazda.
Widziałeś to?
Dobra, każdy po squidzie.
Każdy po squidzie, Adam.
Weź odczep mojego, bo ja się tego brzydzę, nie?
No już.
A.
Wiesz, chcesz go zabić?
Okej.
No weź go zajebaj mu, zrobi się cały biały, nie?
Stuknij go, Adam.
Ty, Bartek.
No.
No zajebaj go, kurwa. Za, uszy, za oczami.
I tu.
Mocno chlas, no za oczami.
trzy, dwa, jeden. O.
Kurwa, to i ja mu wypierdolę.
No i teraz i twoja kolej, no. Tylko weź dziga wyjmij, bo się kurwa nabijesz.
Uwaga. Karate Kid.
Co się pluje?
Adaś.
No.
trzy, dwa, jeden, za oczy, no.
Gdzie tutaj? W kark?
Za oczy, no.
<laughs> I po gościu. No, jak widzicie sami, coś się ruszyło. Każdy po squidzie ciągnie. Jest ok. Nie wiem, jeszcze myślę parę sztuk i, i tyle. Ja chciałem tylko spróbować czegoś nowego. I dalej zostaję przy swoim, że wolę ryby, kałamarnice i wszystko inne obślizgłe to nie moja bajka, ale fajnie jest doświadczyć czegoś nowego i pokazać wam jak zawsze. Dobra, ja wracam tam na morze i widzimy się, jak coś fajnego się wydarzy.
Mamy jazdę makrele.
Kurde, obsrało mnie to chadziajstwo.
No jak, Adam, mógłbyś to łowić?
Krzychu złapał sztukę, wycelował w moją stronę i mnie to normalnie obsrało na czarno, nie? Zobaczcie. No nic, muszę to umyć, bo nie wiem, czy mnie to nie zabije. <laughs>
Odbił się, poszedł.
Kurde.
Dobra. Jak się to obrabia, nie? Na jakimś małym. Na przykładzie, na przykład tego, nie? Wkładasz tu palec. Ja mam tu taki kurwa. No. Fokus, fokus, fokus.
Backbone.
Backbone.
Palcówę robisz mu.
Palcem tutaj dookoła, nie? I te flaki, one wyłażą wszystkie, widzisz? Wyłażą.
On się jeszcze rusza.
Zobacz tutaj, nie? I tutaj, i tu ruchasz, kurwa. Wkładasz kutasa, nie?
Jest fajnie?
I tu walisz, kurwa, nie?
Dobra, będę wiedział.
Uwaga, śliskie. Chcę ci coś pokazać kręgosłup, czekaj, wyłazi. Wyłazi, wyłazi, dobra, mam. O, to jest jego. To jest jego kręgosłup.
Co ty to, to dajesz?
Ja nie Paweł.
Co?
Ty pierdolisz, co to kurwa jest? Co to za pióro?
To jest jego kręgosłup.
Co ty dajesz?
Tak. Moralny.
Patrzcie na to, nie? Normalnie. Ale magia. No to jest kurwa obcy, to jest obcy, to nie jest, to nie jest nic normalnego, nie? Patrz, Adam, masz.
Wywal mnie to.
Kawał kręgosłupa dla ciebie.
Wywal, bo mnie ugryzie, bo kałamarnica się zmieni.
No masz, nie bój się. Dotknij se.
Nie.
<laughs> Adam się boi.
A, wyjebaj.
Kurwa. Ale faza. Dobra, czas zakończyć tego vloga. Nałapali, co mieli. Yy, ciemno już się robi, zimno, mokro i w ogóle do dupy, także spadamy. Jak wam się podobało, jak zawsze nie zapomnijcie zostawić lajka. Wszystkim tym, którzy jeszcze nie subskrybują, jak najbardziej zachęcam do zostawienia subskrypcji i nie zapomnijcie o dzwoneczku, bo dzięki temu nie przegapicie nowych vlogów i fajnych wypraw. Także dzięki raz jeszcze ekipie, wam i pozdro, do zoba!